Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, proszę puść to na antenie. Powiem ci, że to fakt, powiesz mi, że to obciach. Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. H I P H O P, bez reszty oddany, przejebany. Potencjał niewyczerpany, chyba w D N A on był mi dany. Czekaj, fokus, strach, jeszcze oszaleją wszystkie pizdy, gdy poznają mój urok osobisty, duszę artysty. To jaki jestem skromny i bystry, szczery do bólu, że aż przezroczysty. I wiesz, co mnie boli? Że w głowach się pierdoli zakłócony pokój ludziom dobrej woli. Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie.
Hip-hop to święta wojna.
Włos jeży się na głowie. Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie.
Hip-hop to święta wojna.
Włos jeży się na głowie.
Mam dwadzieścia lat na karku, całe życie w jednej kliszy. Owoce zakazane, mózgu pranie z ulicy profity. Grube piły, które nie bardzo pamiętam, odbite od dna. Tak to ja ten sam, co się pałętał. Pętla na szyi zaciśnięta była z własnej winy czyny. Narodziny na nowo z głową lecimy. Hip-hop to święta wojna z całym jebanym systemem. Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie. Ile marzeń, ile przeżyć, gorzko nieraz, słodko masa marzeń. Życie na kredyt, W W A jest opcją poszło. I nie wróci kilku ludzi, co zawiodło, pozdro. Dobre wariaty, dojechać szmaty. Trzymaj się mordo, błąd za błędem. Znów przyjazd na komendę. Sądowa sala, wjazd na chatę, pojebane w robię pięknie. Niby teraz znając życie szybko minie. Święte słowa w życiu piękne, są tylko chwile.
Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie.
Hip-hop to święta wojna.
Włos jeży się na głowie. Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie.
Hip-hop to święta wojna.
Włos jeży się na głowie.
W hip-hopie nie brak tragedii, przykład Bigiego i Paka. I nadal po latach ich muzyka do nas trafia, bo prawdziwy rap to szczerość i poprawna liryka. Dlatego już nigdy nie będzie drugiego Magika. W hip-hopie nie brak tragedii, przykład Bigiego i Paka. I nadal po latach ich muzyka do nas trafia, bo prawdziwy rap to szczerość i poprawna liryka. Dlatego już nigdy nie będzie drugiego Magika. Lubię swoje akcje, rodzina samych artystów, rok samych afer. Właśnie tak, właśnie tak, konkurent. Ej, ha, ha, ha.
Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie,
Hip-hop to święta wojna.
bo zjeżdżę się na głowie. Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Mikrofon jest włączony, to zbliża się zagrożenie.
Uświadom to sobie,
Hip-hop to święta wojna.
bo zjeżdżę się na głowie, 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 głowie.